Spędziłam dwa lata w ciemności. To są rzeczy, których nauczyłam się na temat światła. Miałam tak silny światłowstręt, że chodziłam w masce na oczach. Cały czas byłam w całkowitej ciemności. Światło wywoływało u mnie taki ból, że nie byłam w stanie po prostu tej maski ściągnąć. Więc zrobił się z tego pewien problem, ponieważ zaczęłam zasypiać bardzo, bardzo wcześnie. Zasypiałam mniej więcej o godzinie szesnastej, czasami nawet wcześniej. Zdarzyło się raz, że zasnęłam dosłownie mojej mamie w rękach z migreną o godzinie czternastej. Drugi problem był taki, że byłam w stanie spać maksymalnie do pierwszej rano. Nawet jeżeli jakimś cudem udało mi się wytrzymać załóżmy do dziewiętnastej czy do dwudziestej, co naprawdę to było najpóźniej, jak udawało mi się kiedykolwiek zasnąć, to nie byłam w stanie spać więcej niż do godziny pierwszej rano. Zdarzały się noce, że była to trzecia rano, ale było to naprawdę bardzo, bardzo wcześnie. Czego się nauczyłam? Po pierwsze, przyczyna, dla której zasypiałam tak wcześnie, ewidentnie wskazuje na rolę światła, jeśli chodzi o nasz zegar biologiczny. Moje ciało po prostu nie miało pojęcia, która jest godzina, dlatego że nie miałam tego impulsu świetlnego. Znienawidzonym przeze mnie okresem była zima, ponieważ zwykle zasypiałam dosłownie dwie godziny po tym, jak zaszło słońce, więc to, co pomagało mi nie zasnąć, to jest jakaś ilość sztucznego światła, ale że moje światłowstręt był jeszcze silniejszy na sztuczne światło niż na światło naturalne, to nie byłam w stanie korzystać z ekranu. Więc aktualnie pomagam ludziom, którzy mają problemy ze snem i tak naprawdę robię taki reverse engineering tego, co działo się ze mną. Czyli tak jak ludzie teraz siedzą przed ekranami i potem nie mogą spać, tak ja nie byłam w stanie korzystać z ekranu i próbowałam siedzieć przy ekranie jak najdłużej mogę, dlatego że ten ekran po prostu sprawiał, że mój organizm nie miał pojęcia, że już jest noc, że już jest ciemno za oknami. Teraz mam firmę z okularami blokującymi niebieskie światło i te żółte okulary na dzień pomagają właśnie na to, żeby zablokować to niebieskie światło, które doprowadza cię do takiego stanu przebodźcowania. I mam również okulary na migreny, które mają zielone szkła. One blokują niebieskie i czerwone światło oraz redukują migotanie sztucznych świateł. Żebyś była w stanie komfortowo przebywać w pomieszczeniach, gdzie świecą się sztuczne światła, tak jak na przykład w pracy albo przed komputerem. I również mają filtr U V, tak że możesz wyjść w nich na zewnątrz i używać ich jak okularów przeciwsłonecznych. Kup moje okulary na stronie fovia blue kropka com albo korzystając z linku w moim bio.